Ida Nowakowska dluzej tego nie ukrywa, wyjawila, co na temat Jana Pawła II. Ida Nowakowska to prezenterka oraz tancerka, która od jakiegos czasu współpracuje z Telewizja Polska. Nie można się temu dziwic, kobieta znana jest ze swojej bogobojności. Rozwój duchowy oraz wizyty w kościele są dla niej bardzo ważne. W niedawno udzielonym wywiadzie gwiazda wyjawiła, iż bardzo świadomie podchodzi do wiary. Chrzest dziecka była dla niej czymś wyjątkowym. Zobacz też, Ida Nowakowska przeżywa kryzys męża. Nie uwierzycie, z czego zrezygnował. Bardzo świadomie podchodzę do mojej wiary i chrzest jest czymś niezwykle ważnym w kościele katolickim. Dla nas był to przepiękny dzień. Dla mnie to był bardzo ważny dzień. My ochrzciliśmy naszego synka tutaj w Warszawie. W kościele, w którym ja byłam chrzczona. Dla nas był to pewnie taki najważniejszy dotychczasowy dzień w życiu Maxa. Ale nie mi oceniać innych ludzi. Ja wiem, za czym ja stoję i jestem temu wierna. Ponieważ w ten sposób zostałam też wychowana, wyznała w rozmowie z naszym portalem. Ida Nowakowska postanowiła odnieść się do reportażu wyemitowanego w TVN24 pod tytułem Franciszkańska 3. W materiale zostały przedstawione dowody, że za czasów kardynalskich Karol Wojtyła wiedział o nadużyciach seksualnych księży, a także tuszował wpływające na nich skargi. Materiał Marcina Gutowskiego wywołał w sieci prawdziwa burzę. Prezenterka w rozmowie z dziennikarzami Faktu wyznała, co sądzi na ten temat. Według niej należy pamiętać o zasługach Jana Pawła I. Według tancerki to kluczowa postać w polskiej historii. Ważne jest to, by pamiętać o tym, jak dużo rzeczy zrobił błogosławiony nasz Jan Paweł I. To jest osoba, postać, która obaliła komunizm. Jest jedna z kluczowych postaci w naszej historii. Bardzo cenię naszego papieża za to i chciałabym, aby to na zawsze pozostało w naszych sercach. Jest to trudny czas, ale myślę, że ci, którzy wiedzą, to wiedzą, powiedziała Nowakowska. Ida Nowakowska w rozmowie z Interia.pl wyjawiła, że doskonale odnajduje się w roli mamy. Prezenterka TVP dodała również, że chciałaby, aby jej rodzina się powiększyła. Według niej macierzyństwo nadało sens jej życiu. Macierzyństwo zmieniło mnie w bardzo pozytywnym sensie oraz nadało mojemu życiu sens. Brzmi to górnolotnie, ale teraz mam w swoim życiu nową misję. Dużo osób mówi, że dziecko zabiera energię. Ale tak naprawdę jest wręcz odwrotnie. Widzę to po sobie i po moich koleżankach.
które dokładnie w tym samym czasie urodzili dzieci. Każda z nas nosi w sobie ogrom ciepła, miłości, energii i jest o wiele lepiej zorganizowana, mówiła Nowakowska. 32-latka w rozmowie z wideoportalem wyznała, że chciałaby mieć drugie dziecko. Mas Idy marzy ponoć o siedmiorgu pociech. Tak, bardzo byśmy chcieli. Mam nadzieję, że nasza rodzina się powiększy, ale wszystko jest oczywiście w rękach Pana Boga, mówiła Ida.